Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Jezus powiedział do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. I my też dziś stajemy pod krzyżem w tą uroczystość, aby usłyszeć słowo skierowane do ucznia, którego Jezus miłuje. Oto matka Twoja. Uroczystość, która, jak słyszeliśmy w kolekcie, jest dla nas przypomnieniem, że w Maryi Bóg dał naszemu narodowi szczególną pomoc i obronę. Przenosi to doświadczenie na serce każdego z nas.
Nam Pan dał w Maryi szczególną pomoc i obronę. Na każdy dzień. Pomoc, byśmy nie zagubili w swoim życiu Chrystusa. Byśmy robili i czynili to, co On powie. Byśmy nie zagubili w swoim życiu umiejętności i gotowości słuchania Słowa Bożego i życia nim. Byśmy nie zagubili w swoim życiu serca gotowego Boga uwielbiać za wielkie rzeczy, które nam uczynił. Pomoc, ale i obronę. Obronę przed podstępem złego ducha, kuszącym nasze serca, by odrzucić drogi miłości, odrzucić drogi pojednania, by Boga traktować jako kogoś obcego, dalekiego, a na pewno nie wszechmocnego. Maryja jest dla nas obroną, ponieważ nieustannie przypomina nam, dla Boga nie ma nic niemożliwego. Nawet pod krzyżem, w trudnym doświadczeniu, możemy za dzisiejszym drugim czytaniem powiedzieć: On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do Królestwa. W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Krzyż, który wydaje się klęską Chrystusa, jest największym Jego zwycięstwem. Zwycięstwem nad grzechem, zwycięstwem nad bezradnością, nad beznadzieją. Przychodzimy pod krzyż, aby w tajemnicy Jego męki, śmierci i zmartwychwstania uwielbiać Jego wszechmoc. Nasza codzienność jest pewnie często przepełniona różnego rodzaju ciemnościami, wątpliwościami. I z tego jesteśmy wyzwoleni. Jesteśmy wyzwoleni spod władzy ciemności i zaproszeni do trwania w królowaniu Chrystusa.
I świadkiem tego królowania, dowodem skuteczności i owocności męki Chrystusa jest dla każdego z nas właśnie Maryja, Matka Kościoła i Matka nasza. A jednocześnie ten piękny teologiczny obraz, w którym pytając się, jaki jest Kościół, jaka jest wspólnota Kościoła, jaka powinna być, patrzymy na Maryję, bo w niej Bóg niejako wypisał, utożsamił Kościół, patrząc na jej życie, na to, kim ona jest, widzimy to, jacy my mamy być w rzeczywistości Kościoła. Zasłuchani w Boga, służący Jego Słowu, z sercem rozkochanym i oddanym Chrystusowi i Jego dziełu. Sercem otwartym i gotowym przyjąć przychodzącego Ducha Świętego. Dzisiejsza uroczystość jest dla nas wielkim wezwaniem, by owoce wiary budowały również nasze relacje społeczne. Tak często słyszymy o podziałach, wystarczy włączyć telewizję, posłuchać mądrych głów tego świata, by zobaczyć, jak wiele jest tego, co dzieli. A śluby jasnogórskie, śluby wcześniej króla Kazimierza, to przypomnienie o tym, co łączy, a nie co dzieli. I gotowość odrzucenia tego, co dzieli. 3 maja, chociaż w wymiarze państwowym zatrzymujemy się przy Konstytucji, ona też miała wielkie znaczenie odejścia, zanegowania tego, co dzieli, co nie pozwala podejmować właściwych i dobrych decyzji. Ale w tym wymiarze duchowym warto naprawdę zatrzymać się przy ślubach jasnogórskich kardynała Wyszyńskiego i zobaczyć, jak wiele z tych wyzwań, które nam postawił, które ponazywał jako rzeczywistość, która rani i rozbija Kościół, i rozbija naród, i rozbija człowieka. Jak wiele z tych wyzwań nadal potrzebuje dopełnienia.
Jak bardzo to, co Boże, mamy odkryć jako wartość, jako coś cennego, coś, co jest nam dane jako dar budujący nasze serca i wprowadzający pokój. Bo jeżeli podejmiemy walkę z tym, co nazywa kardynał wadami narodowymi, przede wszystkim z tym wszystkim, co uderza w rodzinę, w relacje międzyludzkie, w poczucie godności, to po to, by dowartościować właśnie to, co jest zagrożone, co jest właśnie odzierane z tej godności. Wydaje się to bardzo oczywiste i często patetyczne, ale jak człowiek w swoim życiu doświadczy konsekwencji alkoholizmu, doświadczy konsekwencji zdrady, wyniosłości, to konsekwencje tego zła przestaną być teoretyczne. Staną się jak najbardziej namacalne i często przepełnione ludzkimi łzami, przepełnione modlitwą o ratunek. Przychodzimy do ołtarza Pana w tą uroczystość, modląc się za naród, modląc się za nas samych. I kiedy przyjmiemy dzisiaj Komunię Świętą, kiedy wyznamy, że to jest Baranek Boży, który gładzi grzech świata, Kościół da nam w modlitwie po komunii następującą myśl. Boże nasz Ojcze, oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie Królowej Polski, przyjęliśmy sakrament odkupienia. Spraw, abyśmy zostali napełnieni Twoją łaską i coraz głębiej uczestniczyli w tajemnicy zbawienia, w tajemnicy dawania świadectwa o dobrej nowinie, którą Chrystus przyniósł na świat. Zwycięstwa grzechu, zwycięstwa miłości. Byśmy w tej tajemnicy, w tym misterium uczestniczyli całym sercem, całym umysłem, z całej mocy, biorąc Maryję za orędowniczkę i pomoc.
Rozumiejąc, jak uczył nas święty Jan Paweł II, że różaniec jest najpiękniejszą formą modlitwy kontemplacyjnej, modlitwy, gdzie nasze serce może przylgnąć do serca Boga, może doświadczyć głębokiego spotkania z Nim. O ile tą modlitwę będziemy podejmować z wiarą w miłości, pozwalając Duchowi prowadzić się, aby również rozważane tajemnice pozwalały nam wniknąć w zamysł Boży, wniknąć w Boże misterium tajemnic radosnych, chwalebnych, światła, bolesnych, takich jak nasze życie. I ostatnia rzecz, którą warto zaznaczyć w dzisiejszą uroczystość, to myśl z prefacji, którą Kościół daje nam na dzisiejszą uroczystość. O Maryi słyszymy tak. Ona, przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Nie zapominajmy o tym, bo jak dalej usłyszymy, ta Matka i Królowa broni nas od niebezpieczeństw, udziela pociechy w utrapieniach, wspiera w dążeniu do wiecznej Ojczyzny, aż nadejdzie pełen blasku dzień Pański, dzień, który nigdy się nie skończy, dzień zmartwychwstania, tego naszego do życia w wieczności z Chrystusem, pasterzem dobrym, pasterzem zwycięskim. Warto więc z wiarą, miłością zatrzymać się dziś, może duchowo, może fizycznie, przed obrazem Maryi, przed krzyżem, dokonać w swoim sercu tego osobistego aktu. Wziąć matkę do siebie. Wziąć matkę w swoją codzienność, w swoje małe, większe krzyże, w swoje ciemności, w swoje niepewności, w swoje zagubienie.
I pozwolić, by Matka zaprowadziła nas do Syna, by zaświadczyła swoim życiem, że ten, który narodził się w Betlejem, który umarł na krzyżu i zmartwychwstał, chce obdarzyć nas owocami swego zwycięstwa. Chce, byśmy, tak jak Ona, zakrólowali potęgą miłości Boga. I to królowanie nad tym, co jest, jak słyszeliśmy, tą ciemnością, z której zostaliśmy wyrwani, napełniło nasze serca, a też nasze rodziny owocami Chrystusa zmartwychwstałego, przede wszystkim pokojem, jednością, miłością wyrażoną w uczynkach.